Dzisiaj się wybrałem sam na polowanie we własne łowisko znowu. Cały czas wnoszę modły do świętego Huberta, żeby mnie coś, żeby mi też coś zdarzył, bo jakoś tego łowieckiego szczęścia mi brakuje. A tak się składa. Teraz jest ten czas taki też fajny się zaczy-, zaczął okres tych polowań na kozły. Zaczyna się ruja. No więc jestem, mam wabik. Już, już parę razy próbowałem, parę kozłów przywabiłem, ale to takie młode kozły. Parę dni temu tutaj w tym, ale z, poprze-, z tamtej ambony, bo tam jest druga ambona naprzeciwko, widziałem, najpierw mi wyszedł taki koziołek, to była druga głowa, znaczy pierwsza głowa, drugi rok życia. Myślałem, że to jest taki jednorożec, bo miał taką jakby w środku, ale potem jak przyszedł bliżej, robi-, filmowałem go, to się okazało, że ma dwa takie parosteczki malutkie, tak jakby schodzą się razem. Więc to nie był jednorożec. A potem mi się podniósł kozioł, taki dosyć ładny, nie był to kozioł łowny, select, na pewno select, dosyć gruby i taki ciemno ubarwiony. Także mi się podobał, taki jak bagienny, tak jak na nasze warunki, to całkiem, całkiem fajny kozioł. Wyszedł ten kozioł, pogonił kozę, ale to jest chyba on, jak się nie mylę. No więc dzisiaj tu przyszedłem, popadało teraz trochę. Po deszczu zwierzyna, jak mówią starzy myśliwi, powinna wyjść. Próbuję też zawabić. Zostawiamy na chwilę naszego przyjaciela Józka spod Lubonia. Oczywiście wrócimy do niego, bo jeszcze czeka kilka odcinków z jego udziałem. Tak się złożyło, że w krótkim czasie nagraliśmy dość sporo materiału. Oczywiście mamy też nagrane materiały z naszym przyjacielem Piotrem Majerczykiem.
I do tego też wrócimy już niebawem. Taka ciekawostka, że pojechaliśmy nawet z Piotrem do studia nagrań, bo Piotr z przyjaciółmi tworzą, tworzą taką płytę z muzyką myśliwską. Tak sobie wymarzyli i już powstał pierwszy utwór o sokole.
Jesteśmy w Studio Roy, nagrywamy pierwszą płytę w ogóle całą od A do Z, nie także jeden utwór. Ma być dwanaście utworów, może nam zejdzie rok, może półtora, no ale jeśli tą płytę nagramy.
Trwają nagrania,
Tam na wzgórzu, na zielonym sokolniczek stoi, sokolniczek stoi, a na dłoni piękny sokół swoje piórka stroi, a na dłoni piękny sokół swoje piórka stroi. Piórka stroi, piórka stroi, gotowy na łowy, gotowy na łowy. Wleci ponad gęste lasy, zielone dąbrowy, wleci ponad gęste lasy, zielone dąbrowy.
więc zobaczycie kulisy powstawania tego utworu. Zaproszę was do, zaproszę was do studia. Zobaczycie, jak powstaje muzyka, jak powstaje cały utwór. To też jest niesamowicie ciekawa rzecz, żeby zobaczyć to wszystko od kulis. Także to wszystko czeka. Czeka jeszcze jeden odcinek z naszym przyjacielem, z sędzią, z kolegą Jarosławem. Rozmowy z sędzią, ale to też musi poczekać, bo no po prostu nie ma czasu na publikację. Teraz też dłuższy czas nie było na antenie programu z prawnikiem przy kawie. To było z przyczyn takich, no, ode mnie niezależnych. Były to, było to z przyczyn osobistych, wyniknęło to z przyczyn osobistych, jakby po stronie Miłosza. Teraz już mam telefon od Miłosza, umówiliśmy się, w przyszłym tygodniu nagrywamy kolejny odcinek z prawnikiem przy kawie, także wracamy do tego tematu. Myślę, że, te, że to będzie kontynuowane, bo to naprawdę były ciekawe odcinki. Przepraszam wszystkich tych, którzy skierowali pytania, no ale nie mogliśmy na nie odpowiedzieć. Postaramy się sukcesywnie na te pytania odpowiadać, które do nas skierowaliście w tych programach z Miłoszem. I tutaj też jeszcze raz chcę Was zaprosić w Bieszczady na nasze czwarte bieszczadzkie spotkanie łowieckie, które odbędzie się dwudziestego szóstego, od dwudziestego szóstego do dwudziestego ósmego sierpnia w Solinie, w ośrodku Rewita. I ponieważ ten pierwszy budynek, Jawor, w którym myśmy byli w ubiegłym roku, w którym wszyscy praktycznie mieszkaliśmy, został już przez naszych gości zarezerwowany, już nie ma miejsc, ale ośrodek uruchomił drugi budynek, Modrzew, z tym, że jest o trochę lepszym standardzie i bliżej jakby, bliżej wody, bliżej zalewu, bliżej jadłodajni, bo tutaj z tego budynku, gdzie my mieszkamy, to trzeba przejść tam jakieś osiemset metrów, czy przejechać samochodem, ale to jest spacerek, piękna aleja jest, piękne otoczenie, las, a tam jest bliżej, więc kto będzie miał jeszcze ochotę na, na wzięcie udziału w naszym spotkaniu, zachęcamy. Telefon oczywiście podam też, jest zresztą telefon, podam, też go podam jeszcze raz.
Ale jest to na stronie wydawnictwa Mirczumet, wszystkie informacje, także można tam dzwonić. Koszt w tym budynku w Modrzewiu jest, to jest trzysta czterdzieści złotych, tam w Jaworze był trzysta dwadzieścia, to jest tylko dwadzieścia złotych różnicy, więc kto chce, to serdecznie zapraszamy. A teraz w tym dzisiejszym odcinku chcę was też, chcę was też zaprosić do odwiedzenia kolejny raz mojego przyjaciela Piotra Jelonkiewicza w Rajczy. Oczywiście jego gospodarstwo, które w tej chwili jest gospodarstwem agroturystycznym, prowadzi je wespół ze swoją żoną Olimpią, także bardzo serdecznie zapraszam. To jest konkretnie miejsce się nazywa Laborówka, to jest nad samą Rajczą. I zostało uruchomione to gospodarstwo, zostałem zaproszony, żeby to gospodarstwo pokazać, żeby je zwiedzić i oczywiście do tego gospodarstwa zaprosić. Ja bardzo chętnie to czynię, więc zapraszam na taki krótki, krótki reportaż z tego, z tego gospodarstwa. Oczywiście tam na końcu podaję kontakt. Podkreślam raz jeszcze, to nie jest reklama, to jest po prostu, jak już mówiłem wielokrotnie, miejsca ciekawe i bardzo ciekawe i ciekawych ludzi będę polecał. I nie ma to nic wspólnego z, z reklamą, bo ja z tego nie czerpię żadnej korzyści, ani nie dostaję psa, ani żadnej gratyfikacji. Po prostu jest to na zasadzie koleżeńskiej i cieszę się, że w ten sposób mogę pokazać to gospodarstwo, bo Piotr to jest wspaniały przyjaciel, zresztą zawsze był na każde zawołanie, jak potrzebowaliśmy w kole jakiejś ochrony kukurydzy, żeby przegonić psami bez problemu. Jechał sto pięćdziesiąt kilometrów, brał psy, przyjeżdżał. Także to jest po prostu na zasadach koleżeńskich, więc jeszcze raz serdecznie Was zapraszam do odwiedzenia tego gospodarstwa. No i potem znowu wrócimy pod Luboń do naszych przyjaciół, bo te odcinki z Józefem cieszą się dużym powodzeniem, także to jest bardzo elokwentny i ciekawy człowiek, nasz przyjaciel, tak mogę powiedzieć o nim. Także już z góry Was serdecznie zapraszam na kolejne odcinki programu Spotkałem Myśliwych. Tu jeszcze dodam, że wyjeżdżając od Piotra Majerczyka do Rabki, znaczy z Rabki od Piotra Majerczyka do Piotra Jelonkiewicza do, do Rajczy, jechałem przez Słowację, ponieważ to jest znacznie bliżej. Więc robiłem taki skrót, przejechałem przez Słowację i znalazłem się już blisko Rajczy. Także miałem okazję przejechać te, i też widziałem na polach pastuchy ogrodzoną kukurydzę, także też mają te, te same problemy ze zwierzyną co my. No już od Piotra wyjechałem z Rabki, jadę teraz do Piotra Jelonkiewicza, ale jadę przez Słowację, czyli na Rajcze. Tu masz, jadę przez Namestowo dwadzieścia kilometrów, bo tędy jest bliżej. Czarna Orawa jest znacznie bliżej przez Słowację. Z lewej strony mamy Tatry.
To już do granicy po, powinno być blisko. W tej chwili przekraczamy granicę słowacką. Gdzie tablice. Już jesteśmy na Słowacji. Pierwsza miejscowość. Kurwa, jakie posiadłości, jasno, cholera. To jest Słowacja. Już to wygląda inaczej, inne znaki drogowe. Już teraz wjeżdżam znowu do Polski. Tam się pokazała pierwsza koza. Ale to jest koza tylko, kozła nie widać. Spróbuję zawabić, zobaczymy. Zdziebko się zainteresowała. Ale to niestety tylko koza. Zobaczymy, co zrobi, jak zawabi jeszcze raz. Jest kozioł. O, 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 o. Jest kozioł, tylko za bardzo nie wiem, co ma na łbie. Jest takie szarówka. Widać, że to jest gdzieś chyba pięcioletni kozioł. Tu mnie koza oszczekuje, ta, która tutaj przedtem przyszła. A tu jest kozioł.
Teraz go trochę lepiej widzę. Nie mam żadnych termowizorów, noktowizorów na broni, tylko to co w kamerze. Ja takiego kozła nie chcę strzelać. Zresztą i tak nie wiem, co ma na głowie do końca. Jakiś taki niewysoki. Więc jeszcze posiedzę parę minut i wracam, bo jutro muszę, jutro wyjeżdżam dosyć daleko i trzeba coś jeszcze rano, materiały publikować jakieś, popracować nad filmami. A dzików niestety nie ma. Zboża w pełni, a dzików, nie, dzików niestety nie mamy. Wybite, wyżarte przez, przez wilki. Jeszcze widziałem wtedy, filmowałem te dwie, trzy lochy były w sumie z warchlakami, to wszystko gdzieś zniknęło. To nie widziałem od miesiąca żadnego dzika. To jest niemożliwe. Jeżdżę po różnych polach, owce, nie owce, pszenice i nigdzie nie ma śladu, nawet nie ma śladu, żeby gdzieś bytowały w ogóle. Żeby przechodziły, żeby jakieś miejsca były wygniecione, po prostu nie ma. Chciałem was, chciałem was przywitać w takim bardzo urokliwym miejscu, w gospodarstwie agroturystycznym Olimpii i Piotra Jelonkiewiczów w Rajczy, ale to jest taki przysiłek, który nazywa się Laborówka. To miejsce się nazywa Laborówka. Jest łatwo, i łatwo też ich znaleźć w internecie, chociaż działają dopiero krótki czas jako gospodarstwo agroturystyczne. Ja tutaj bywałem nieraz wcześniej, oczywiście z Piotrem wspólnie robiliśmy materiały, bo Piotr to jest wytrawny myśliwy, hodowca i ogarów polskich, i gończych polskich, ale głównie znany jest z hodowli ogarów polskich, z laborówki. Także przyjechałem tutaj dopiero od też Piotra, ale Piotra Majerczyka z Rabki. Tak się złożyło, że to też opowiadałem, że jechałem przez Słowację, bo to było bliżej. A tutaj przyjechałem, żeby właśnie zobaczyć, jak, jak to, to jest, jak to tu jest urządzone, jak to wygląda. No i też zaprosić myśliwych, ale gości tutaj do, do właśnie do Olimpii, do Piotra. Można tutaj pobyć. Ten domek jest do wynajęcia, ten domek, w którym teraz ja będę mieszkał. Bo to warto, warto takie miejsca odwiedzać. Ja to miejsce mogę z całego serca polecić, bo znam gospodarzy od ładnych kilku lat. Przyjaźnimy się z Piotrem, żeśmy wspólnie zrobili wiele materiałów. Także serdecznie zapraszam. Jeszcze porozmawiamy o tym takim też aspekcie łowieckim.
Ale to jest takie gospodarstwo otwarte dla wszystkich, z tym, że tak jak powiedział Piotr podczas naszej rozmowy, że nigdy nie ukrywa i nie będzie ukrywał tego, że jest myśliwym, a wręcz przeciwnie. Będzie jakby zachęcał, będzie opowiadał o łowiectwie, będzie to łowiectwo, będzie się starał to łowiectwo przybliżyć, podczas na, nawet podczas takich wypraw na polowanie, bo można mu towarzyszyć, może ktoś z gości będzie chciał, to mu będzie towarzyszył, ale też poprzez, po, poprzez jakieś potrawy z dziczyzny, bo też są takie plany tutaj gospodarze, żeby tą dziczyznę też promować. Mają warunki, robią wszystko, żeby te warunki też jeszcze lepsze stworzyć właśnie, żeby ta dziczyzna była dostępna, także bardzo serdecznie zapraszam do tego miejsca. Jeszcze raz powtarzam, ja niczego nie reklamuję, ale zachęcam. Więc w takie miejsca, do, do pobytu w takich miejscach zachęcam. Zobaczymy obejście Piotrów, znaczy Piotra i Olimpii. Wybierzemy się z Piotrem na polowanie. No i cóż, piękne miejsce, bardzo, bardzo sympatyczni gospodarze i może się kiedyś tutaj spotkamy u nich wspólnie przy jakimś ognisku. Piotr przygotowuje drzewo na zimę, jest kład, jest traktor, jest cała gospodarka. Idziemy teraz do tej części psiej.
Co? Kama, kama, chodź, kamcia, chodź, kamuś, kama.
O, one by chciały trochę ten, o, mleczka.
Ona już tam nie ma nic ciekawego chyba. Ale ta druga suka je dokarmia, bo ona dokarmia wszystkich.
Babcia dokarmia wnuki.
Tak, tak, jej to nie przeszkadza. Jak jest szczeniak, to trzeba go nakarmić. Także. Tam. Chodź, Kamcia, ty już nie masz mleka.
Coś tam jeszcze usiłują się napić, ale...
Uważaj na szczeniaka, uważaj!
O!
No i tu jeszcze gończe polskie.
Szczeniak.
Jedziemy w niedzielę na wystawę.
Grzmocio. To są nasze gończaki. Mamy trzy gończe. Tam jest ogar grzmotek.
Pokażemy te zaplecze teraz trochę. Czyli tą letnią kuchnię, jak to na Śląsku wiadomo, wasz kuchnia. Ale tutaj, no ale słuchajcie, to w tej kuchni mo mogą goście, bo tam w domku można sobie samemu coś przyrządzić, jest lodówka, wszystko. Ale tu można przyjść też, czyli w takim większym gronie.
Jeśli moja żona serwuje gościom y, obiady, jeśli chce, to nic.
Letnia kuchnia.
Grzmot nie wolno.
Tutaj górale mówią wasz kuchnia.
Na Śląsku też.
Także na Śląsku też, także u mnie się w rodzinie mówiło letnia kuchnia. Próbuję to z mężem przeforsować, żeby mówić letnia kuchnia, a nie wasz kuchnia. Zobaczymy, jak to wyjdzie. No, także tutaj możemy przyjmować gości, możemy robić wyroby, kiełbaski. Jesteśmy przygotowani do Obróbki zwierzyny.
Piecyk taki bardzo ładny, węglowy.
Tak, tak, na zimę też, zimą też możemy siedzieć jesienią. Będziemy jeszcze dokupować specjalne takie urządzenie do suszenia owoców. No, jeszcze tutaj trochę miejsca mamy, żeby się doposażyć. Także tutaj można, gości tutaj już też gościłam moich z domku. Także jeszcze syn tu będzie robił stół drewniany, także no jeszcze jakieś coś tam na ścianę. Taki mamy zamówiony obraz myśliwski, polowanie na wilki, taki duży, fajny, to też doda takiego klimatu.
To idziemy zobaczyć zwierzyniec.
Tak. Dobrze.
Możesz powiedzieć parę słów, ile mają szczeniaki.
osiemnaście dni z trzynastego, z trzynastego czerwca, dwanaście szczeniaczków. Tu mamy takiego jednego malutkiego. Zobaczymy, czy, czy przeżyje. Taki oto, też dokarmiam go trochę butelką, bo był najmniejszy. No, bardzo żwawy, no ale dysproporcja, dysproporcja jest duża, także zobaczymy, co z tego wyrośnie. No ale walczy. Walczy chłopak o życie.
Ale słuchaj, matka jest bardzo dobra, bo to jest naprawdę suka użytkowa, sprawdzona.
Matka jest bardzo dobra. Suka, suka użytkowa sprawdzona. To jest jej piąty miot. Chyba ostatni. Już więcej nie będziemy łyski kryć. Także to jest ostatnie, ostatni miot, połączenie łyska i to jest czort z Przewiesia od Kartawików. E, także no tak, od Wojtka Kartawika i od Natalii Kartawik oczywiście.
Od Wojtka Kartawika, którego poznaliśmy polując z nim razem na wybrzeżu, tak. I Natalię.
Tak, tak, z którymi lubi, lubimy się bardzo. Także no zobaczymy, no dużo suczek jest, część już zamówionych, część jeszcze jest wolnych. Także zobaczymy, co to będzie z tego miotu.
To teraz, to teraz opowiemy o tym starszym miocie trochę.
Połysi. Tak.
Teraz jest ten starszy miot.
Teraz jest starszy, dziewięciotygodniowy. To jest kama nasza z laborówki po łysce i to jest piesek e, Gustaw. Gustaw z Białorusi. Taki piesek, takim pieskiem jest pokryta nasza kama.
Pokażemy konie. Mamy siedem koni kabardyńskich. One są teraz w rozproszeniu. Klacz ze źrebięciem jest tutaj. Ona teraz się schowała do baranów, bo chowa się przed bąkami. Troszkę tutaj nam zrobiły. Chodź, Bajtuś.
Trochę jest brudno,
No bo one tu po prostu cały czas siedzą.
bo stacjonują i teraz jeszcze konie to ubijają, także jest naprawdę,
Chodź, Bajtuś. Czekajcie, spróbuję.
naprawdę trzeba podsypać teraz słomą.
Chodź, Bajtuś. Chodź, Bajtuś.
Nie wiem, czy ona wyjdzie.
Chodź, Bajtuś. Chodź, chodź.
O,
Chodź, Bajtuś.
bo
To jest nasza klacz, Bajsza, kabardynka. Na tej klaczy przejechałem z Brennej do Chmielnika w Bieszczadach. szesnaście dni jechałem na niej, a to jest jej źrebie. Kabardyniec mały bursztyn. Jest troszkę taki dziki, pracujemy nad nim teraz, więc nie da się pogłaskać. Mamy chyba jedenaście tych owiec. Trzy owce głównie, jeden baran, bardzo ładny, fajny. No i młode jagnięta. Dostaliśmy od kolegi też takiego fajnego baranka małego, pokażemy go. To jest nasza maskotka.
Dostaliśmy go, zamieniliśmy się z Pawłem Różyckim, też myśliwym.
Chodź.
Chyba się znacie też, Tadeusz. Także on nam przywiózł Heńka.
Tak, tak.
I Heniek jest atrakcją.
On jest bardzo towarzyski.
I Heniek nie będzie zjedzony.
Nie, no bo wszyscy głaskają Heńka, no i
No nie, nie. Tak, tak. On już ma u nas.
no ma nadane imię, nie przez nas, bo my imion nie nadajemy.
Tak.
No ale on już ma, no to trudno.
To jest bardzo towarzyski, wyjątkowo jak na baranka.
Także trudno go zjeść.
To jest domek myśliwski, który wynajmujemy naszym gościom. On był zawsze tutaj na zasadzie takiego kempingowego domku. Myśmy go wyremontowali, przerobili troszkę. No i z zewnątrz jest taki surowy, ale to właśnie ma mieć ten swój klimat taki myśliwski. To jest Adonis, nasz ogier kabardyński, on ma niecałe trzy lata. No w Polsce nie wiem, czy są trzy ogiery na dzień dzisiejszy. On jest pewnie najmłodszy, najmłodszy z nich. A obok jest no, znajoma już tobie na pewno Klara, która ma dwadzieścia siedem lat.
Myśmy się z Piotrem oczywiście przywitali, no ale też nie może braknąć polowania.
Tak, pojedziemy dzisiaj, poszukamy jakichś dzików, objedziemy sobie tutaj najbliższe góry, no i zobaczymy, czy
Pojedziemy kładem.
pojedziemy kładem, bo samochodem tam są takie drogi nieprzejezdne, także to jest najsprytniejsze rozwiązanie w tym terenie naszego Beskidu Żywieckiego.
Pojedziemy!
Jedziemy. Gadżetów, słuchaj.
I tak, my tak czasami narzekamy, że ktoś nam kładem jeździ, no my sami zaczynamy kładami jeździć, bo to jest wygodne. Jeszcze pamiętam, jak rok temu to myśmy tu dymali pieszo po tych góreczkach z psem u boku. A teraz Piotr sam stwierdza, że wygodniej jest siąść na kłada.
Starzeje się.
No niestety, ale też cywilizacja nas łapie.
Tak.
No ale już sobie to służy w gospodarstwie, nie? Także to jest, polowanie to jest tylko taka uboczna właściwie.
To jest jak traktor, także ciągam tym gnój, yy, siano. Zimą jak nie mogę dojechać do domu samochodem, to do kuwety myśliwskiej zakupy wkładam. Jadę pod górę na łańcuchach, zjeżdżam na dół.
A my jeszcze czekamy, bo jeszcze trochę na dziki za wcześnie, a to dzisiaj polujesz na dziki wybitnie, także tu gdzieś sarna wyszła teraz, no ale na sarnę nie, to tam jest ta sarna.
Mhm.
To koza chyba, czy to kozioł.
Koza.
Także na sarny, na dziki, to stąd też tłumik, ten termo, nie, noktowizor to jest, noktowizor. Tak jak no większość tak się w tej chwili, no to jest użyteczne, to wszystko jest użyteczne, tylko my cały czas mówimy, żeby to korzystać z tego z umiarem. Ja zresztą od początku mówiłem, że ja nie jestem przeciwny, bo tak to sobie prosty przykład był, jak kiedyś, to już wiele razy mówiłem też o tym, jak przechodzili z dubeltówek na sztucery i na lunety, nie? To jak to było, oni co oni to strzelają, my to musieli dzika na dwadzieścia metrów podejść z dubeltówką, nie?
Mhm.
A oni teraz mają armaty jakieś, jakieś lunety, nie wiadomo co. No i tak to już jest, nie? To my teraz mówimy, że termowizja. No, no nie wiem, co będzie za chwilę, chyba już pociski samonaprowadzające, tylko wbijesz dzik i on ci sam z dzika znajdzie ten pocisk.
No, technologia wypiera człowieczeństwo z wszystkich sfer życia. Im więcej cedujemy na technologię, tym bardziej ten proces dehumanizacji postępuje i uczestniczymy właśnie w tym w najlepsze. Od, jeśli chodzi o gadżety, to mamy super kamerę Tadeusza, mamy broń, tłumiki, noktowizory. Tutaj anachroniczne lornetki, proszę bardzo.
No. Kłoska.
Koza.
Koza. Ale tak się coś waho. Może gdzieś tam kozioł będzie za nią, bo tak myśmy zresztą to pokażę. Zresztą teraz nagrywam program, no to chyba też będzie to już tamte sceny zobaczycie, jak byłem w Rabce i polowaliśmy pod Luboniem. No to też jak przywabił nasz kolega Józef kozę na parę metrów, to przyszedł kozioł, nie? Na wab. Także jeszcze dzisiaj, chociaż dzisiaj już jest pierwszy lipiec, no ruja się powinna teoretycznie zacząć za dwa tygodnie, gdzieś od połowy miesiąca. Ale to, to też zależy, też może być młoda koza czasami, nie? Gdzieś tam, wiesz, coś tam się hormony poburzą wcześniej, jak to, jak to u młodzieży. Poluje na burzę. O. Siedzimy pod takim daszkiem. Chcemy przeczekać burzę, ale wygląda na potężną burzę.
Jak najlepszej komitywie odpoczywają. No ja wam chciałem serdecznie podziękować za wizytę. No ja muszę mówić za kamery. Deszczyk pada, stoję pod parasolem. Przemili gospodarze, ja spędziłem noc w tym uroczym domku, także już żegnam się. Do następnego razu z Piotrem. Na, na pewno się jeszcze nieraz i z Olimpią spotkamy. Z Piotrem myślę najczęściej na polowaniu. No ale teraz oddaję wam głos, żebyście też zaprosili do odwiedzenia waszego gospodarstwa, bo warto, po prostu warto.
No, dziękuję przede wszystkim za, za twoje odwiedziny. No i zapraszamy.
Zapraszamy.
Zapraszacie przez cały rok w zasadzie.
Tak.
Tak, tak.
Jeszcze ostatni rzut oka kamery na pieski. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.
Serdeczne dzięki. Darz bór!
Darz bór.
Daszbur, dziękujemy.
Dziękujemy.